Cześć człowieki, a dzisiaj poćwiczymy sobie obliczanie pola tolerancji na przykładach, tak aby łatwiej było zrozumieć i zapamiętać. Ale, zanim zaczniemy, jeśli, drogi człowieku, lubisz oglądać moje filmy, podoba Ci się to, co robię, to czym prędzej, proszę, zachęcam, proponuję subskrypcję tego kanału. Możesz również nacisnąć dzwoneczek, wtedy nie ominiecie żaden nowy film. To dobry układ, zapraszam. I już zaczynamy. Zaczniemy od bardzo szybkiego i krótkiego przypomnienia sobie, czym jest pole tolerancji. Wszystko dokładnie jest wyjaśnione w poprzednim odcinku o polach tolerancji i odchyłkach. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to serdecznie zapraszam, a więc zachęcam do jego obejrzenia. Link wyświetla Wam się teraz w prawym górnym rogu ekranu. Ale wracając, pole tolerancji tutaj widzicie zaznaczone jest na zielono. Jak zapewne pamiętacie i wiecie, jest to różnica pomiędzy odchyłką górną a odchyłką dolną. Popatrzcie, dzisiaj będziemy pracować na takim oto rysunku. To zaczniemy od wymiaru, który znajduje się z lewej strony, o tu w ramce. Jest to wymiar phi 50 plus minus 3 setki. Wymiar nominalny to w tym przypadku 50. Natomiast odchyłka to plus minus 3 setki. Aby obliczyć pole tolerancji, musimy od górnej odchyłki odjąć dolną. Czyli mamy 3 setki minus, otwieramy nawias, minus 3 setki, zamykamy nawias, daje to nam 6 setnych milimetra. Czyli nasze pole tolerancji to 6 setnych milimetra. A nasz wymiar jest zgodny w przedziale od 49,97 do 50,03 mm. I w tym przedziale, jak mamy wymiar, to jest on zgodny. Czyli na przykład, gdy mielibyśmy 49,97, to tak jest dobrze. Czyli gdy mielibyśmy 50, wszystko się zgadza. Ale gdy mielibyśmy już 51, to nie. Wymiar jest poza polem tolerancji i jest on niezgodny. Teraz przejdziemy dalej. Zajmiemy się drugim wymiarem zewnętrznym. O tym tutaj. 90 plus 2 dychy minus 15 setnych. Nasze pole tolerancji to 2 dychy minus, otwieramy nawias, minus 15 setek, zamykamy nawias, równa się tak, 0,35 mm. Teraz rozpiszemy sobie przedział, w jakim nasz detal jest zgodny. I nasz detal zgodnie jest w przedziale obustronnie domkniętym, tak jak poprzednio, bo zawsze detal jest zgodny w przedziale obustronnie domkniętym, to musicie sobie zapamiętać. Co znaczy przedział obustronnie domkniętym? To znaczy, że końce przedziału się do niego zaliczają. Więc wracamy do tematu. Nasz przedział to 89,85 do 90,2 dyszki. I tutaj, jeżeli mamy na przykład wymiar 91, to jest poza polem tolerancji. Gdy mamy 91, jedną dyszkę, jest dobrze. A gdybyśmy mieli 89, jesteśmy poza. Także O to chodzi. Już mam nadzieję, znaczy nie mam nadzieję, ja wiem, że już łapiecie, o co chodzi. A teraz skupimy się na wymiarze podcięcia z prawej strony. Mamy tu phi 50 plus 12 setek, a dolnej odchyłki nie ma, jest 0. Wymiarem nominalnym jest tutaj phi 50, czyli 50. Mamy tylko odchyłkę górną, więc pole tolerancji równa się górnej odchyłce, czyli tym 12 setkom. A nasz detal jest zgodny w następującym zakresie pomiarowym od 50 do 50 i 12 setek. Mamy jeszcze wymiar głębokości naszego podcięcia, czyli 15 plus 3 dyszki, no i nie ma dolnej odchyłki, czyli mamy 0, więc nasze pole tolerancji równa się górnej odchyłce, czyli wynosi 3 dyszki. A przedział, w jakim nasze podcięcie spełnia wymagania, to jest od 15 do 15,3 dychy. Jak już mamy rozpisane wszystkie pola tolerancji i wiecie już, w jakim zakresie dany przedmiot jest zgodny, dany wymiar jest odpowiedni, możemy opowiedzieć sobie o położeniu pola tolerancji względem wymiaru nominalnego. I tutaj pierwszy przykład, którym się zajęliśmy, czyli phi 50 plus minus 3 setki. Jest przykładem tolerowania symetrycznego. Odchyłki są jednakowe. Różnią się tylko znakiem. Dla wymiaru podcięcia 15 plus 3 dychy minus 0 oraz dla średnicy phi 50 plus 12 setek mamy tolerowanie asymetryczne. Jedna z odchyłek równa się 0. Tolerowanie asymetrycznie dwustronne jest tu dla wartości 90 plus 2 dyszki minus 15 setek. Wartości i znaki odchyłek różnią się. Tolerowanie jednostronne, gdy obie odchyłki mają jednakowe znaki, na przykład phi 30 minus 25 tysięcznych i minus 4 setki. I co wtedy? Nie panikujemy. Pole tolerancji wynosi, uwaga, minus 25 tysięcznych minus, otwieramy nawias, minus 4 setne, zamykamy nawias i równa to się 15 tysięcznych. A przedział, w którym wymiary są ok, to 29,96 do 29,975. Także tu nie ma pułapek. Wszystko na spokojnie i nigdy nie popełnicie błędu. Jeżeli kiedykolwiek, przy jakichkolwiek obliczeniach pole tolerancji wyszłoby Wam ujemne, to znaczy, że gdzieś się walnęliście, popełniliście błąd, coś poszło nie tak. Sprawdźcie wszystko na spokojnie jeszcze raz, a na pewno będzie dobrze. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Cześć!